Hardkorowe docieranie! Hard, hardkorowe docieranie, ale kopka nie stoi.
Już też, już też. Nie.
A paliwo masz?
No mam, bo to dopiero rezerwę włączyłem.
Co jest?
Nie.
No na twoje oko.
No nie wiem. Zatrzeć to się nie zatarł.
By kopka stała chyba, co?
No. Nie wiem, w sumie to go tutaj zgasiłem i tak. Może trzeba było nie gasić jeszcze.
A gazu trochę? Paliwem jebie w sumie. Dawaj tu z górki, to go pchniemy, ho.
To pewnie.
Weź drugą stronę, go odwróć i pchniemy.
To czekaj, to w sumie zakręcę, bo chyba...
No ale to dawaj go pchniemy, jak się spychał z górki pierdolnie, to on odpali, no.
W którą to stronę?
No tam, w tamtą stronę, od, na ulicę wjedź. I wykręć.
Kurwa, majster, jeszcze zawróciłem temu.
Także Jaro przygotował motocykl na sprzedaż.
Nie, z górki to będzie dobrze.
No dobra, tylko z tej strony to ja nie wskoczę.
No to weź z drugiej. No ja trzymam, trzymam.
Ojej, oby to zapaliło.
Dwuja?
No dobra, no mam.
No wsiadaj. O, miał chęć.
O kurwa.
I co tu, o co tu chodzi? Tak jakby zapłon miał wyjebany.
No zobacz, czy fajka jest założona.
Cały czas. A ja nie wiem, jak się patrzy, Jaruś.
Ojej. Albo się skończył tłok.
Ty dopiero założyłeś, mordo.
Kurwa, majster, ale to... Wiesz. No dobra, kurwa.
Jedziemy jeszcze? To dawaj jedynkę może, tylko na sprzęgle.
Czekaj, to dam mu luz.
No. Ty no, nie brzmi to jakby chciało.
Brzmi jakby tłok się zatarł.
Dawaj to na luz i tam da drogę. Myślisz, że takie docieranie było?
No nie wiem, w sumie to trochę może go za dużo katowałem, bo i na tych górkach wjeżdżałem i... Ojej.
Chodź ci pomogę, wypchnij go w tamtą stronę.
Czekaj, tylko gogle sobie wezmę.
Co jest, Tadzi?
No przyszłem pomóc, kurwa.
W tamtą stronę popchniemy, wszyscy się patrzą. Zaraz to na... Zaraz na Instagrama coś nagra. Uważaj na szczaw, kurwa!
Nie szaf, to kurwa buraki.
O.
Dawaj w te buraki, może odpali. <laughs> No dawaj mu to dwójkę.
No powiem ci tak, nie brzmi to tak, jakby miało zapalić.
A co się stało? Zagaści i nie chce?
Kurwa, spycha K T M-a.
No dawaj, Jaro.
No dobra.
E, a weź luz wrzuć. Jaro, a wrzuć luz i wtedy bieg w pierdol, jak będzie prędkość.
No.
Mi to się <laughs> wydaje, że to łok stanął.
To.
No kurwa, no nie wiem.
Nie no weź mu, y, wrzuć luz i jak jest prędkość, ty wsiadasz i bieg wtedy wrzucasz. Ale nie tu pod górkę.
O kurwa.
A w sumie to czekaj, to mu paliwo zakręcę, bo widzę, że się z gaźnika leje.
No aż cię, aż leci.
Może go chuj zalało.
Może.
Zalało go pewnie, dawaj go w tamtą stronę.
Nie, no już na ulicę dawaj teraz, Tadziu, bo tu się ślizga jeba.
To po ulicy go kurwa.
No, weź luz i na ulicę dawaj, ho.
Oby tylko go zalało.
<laughs> Na gorąco, relacja. Jaruś znowu na wyjazd wziął zajebisty sprzęcik.
Kurwa, panie, jeździ się tym, na co się stać, a nie
No.
Jeździć, obserwować.
kurwa, motor.
Okleinka filmowa. Jekt cross enduro. <laughs> Lux.
Mam nadzieję, że to się nie zatarło.
Dobra, dawaj, kurwa, rozpędzamy go i wrzucaj w dwójkę.
Jaron, wziąłeś jakieś klucze, czy nie?
Ej, Jarek!
Ja mogę się popolerować.
Jarek, tylko luz i dopiero bieg wbij. O. Lux.
Poszło, jakie techniki, panie!
No. Jarkowi załatwiłem miejscówkę. Dawajcie! No, kto załatwił? Zryty, a kto?
No, ekipa jest zajebista. Oby jak najwięcej takich wyjazdów. I pamiętajcie, to wszystko nas łączy. Jak taki wyjazd to są takie ziomale, o ja, mógłbym każdy weekend tak spędzać. A tutaj naprawdę przyjechaliśmy taką ekipą, że każdy jest yy, w porządeczku, z każdym można konie grać. Leszcze dawno odpadły. No! Co tu się majster odpierdala?